Szanowni mieszkańcy, za trzy dni odbędzie się druga tura wyborów samorządowych, od których zależeć będzie przyszłość Krynicy. Przed tymi wyborami Jan Golba, burmistrz Muszyny, udzielił publicznego poparcia mojemu konkurentowi i obecnemu burmistrzowi Dariuszowi Reśce. Pomijając, że deklaracja ta jest ryzykowna, bo nikt nie wie, kto wygra te wybory i deklaracja ta może się położyć cieniem na przyszłej współpracy pomiędzy Krynicą a Muszyną. Pan Golba zadaje pytanie, jakież to inwestycje w Krynicy Zdroju powstały podczas mojego urzędowania. Otóż odpowiadam. Obok tak wielkich projektów inwestycyjnych jak program wodno-ściekowy, rewitalizacja deptaku, budowa parku sportowo-rekreacyjnego, Centrum Informacji Turystycznej, kina cyfrowego wersji trzy D i budowy Orlika zostały wykonane inne niezbędne inwestycje dla mieszkańców Krynicy Zdroju. Budynek wielofunkcyjny o funkcji społecznej na osiedlu Źródlana, szkoła podstawowa numer dwa w Krynicy Zdroju i szkoła gimnazjum w Tyliczu. Obok tych inwestycji dokonałem również rewitalizacji zabytkowego rynku w Tyliczu oraz budowy budynku socjalnego na ulicy Wiejskiej w Krynicy Zdroju. Szanowni Państwo, obok tych inwestycji rozpocząłem realizację wielkiego projektu inwestycyjnego, który nadałby impuls do rozwoju dla Krynicy Zdroju na wiele, wiele lat. Była to budowa sztucznie mrożonego toru saneczkowo-bobslejowego na Górze Parkowej. Pan Golba w jednym z wywiadów dla Małopolskie T V kontestował moją decyzję o budowie toru saneczkowego na Górze Parkowej. Tymczasem jestem w posiadaniu pisma, które osobiście pan Golba, jako burmistrz Krynicy Zdroju, kierował do ówczesnego Urzędu Kultury Fizycznej i Sportu, odpowiednika dzisiejszego ministra sportu, z prośbą o zabezpieczenie w budżecie na rok dwa tysiące drugi środków na dokumentację projektową i na budowę sztucznie mrożonego toru saneczkowego na Górze Parkowej. Szanowni Państwo, nie dajmy się zmanipulować, idźmy na wybory trzydziestego listopada i dokonajmy właściwego wyboru gwarantującego powrót Krynicy do rozwoju.